No, widzę, że moje funkcjonalne buty w tym towarzystwie to jest passé strasznie motyw.
Nie, ja też mam ładne funkcjonalne buty, tak jak ty.
No ja tam mam takie same, bo od ciebie w prezencie dostałem.
Tak jest. A pod spodem, pod tymi masz takie same jak ja mam teraz na nogach.
<laughs> Patrz, tylko ten łysy się wyłamał totalnie. W klapkach.
W klapkach.
Hejtujemy ci, shame on you!
I to jeszcze w japonkach.
Słuchaj, a w tych japonkach to ci tak wygodnie tam?
W Japonkach jest super.
Japonki są turbo, turbo niezdrowe, powinny być używane tylko jeżeli chodzi, na przykład przechodzisz, nie wiem, z łazienki do pokoju, to możesz je sobie założyć,
Ale ja wyjebę.
Wyrzuciłem.
ale
No i dobrze.
Wyrzuciłem.
na dłuższą metę w tej fazie, kiedy noga jest z tyłu i przechodzi do przodu, ty podświadomie będziesz zadzierał palce do góry, żeby ci japonek nie spadł z nogi i upośledzasz cały pattern chodzenia.
Już na zawsze. I upośledzasz ostatni kołowrotek stopy.
Ale też...
Dokładnie tak.
Ale ludzie, którzy chodzą w japonkach, mają skłonności do tego, żeby rozwijać tego haluksa nieszczęsnego.
Wszystko mi wlepią za te Japonki. Aleks, my hejtujemy Japonki? Mamy zdanie na ten temat?
Ja też mam japonki.
Nawet Japonki są dla ludzi.
Ja napierdalałem po tej Tajlandii, po Indiach, wszystko w japonkach zrobiłem.
Ja też mam japonki.
No też, teraz nagle wszyscy mają japonki.
Japonki są dla ludzi.
Ale...
Dobra, tym japońskim akcentem rozpoczniemy dzisiejszy odcinek.
Arigato!
Arigato! Dzisiaj z nami jest Manolo, a.k.a.
Wiemy.
Jestem.
mesajah, i Milo Milo, a.k.a.
Tak jest.
Milo.
Milo.
Czyli trochę taki muzyczny odcinek będzie.
Siemanko.
Czyli artystyczna bohema Wrocławia, można by rzec.
Ale dzisiaj się zmieniamy miejscami i to my będziemy ćwiczyć, a wy będziecie rapować i nawijać.
Na trening. Dobra.
Dobra. Czyli w komentarzach poprosimy dwa wersety, niech każdy zarapuje coś. Własnoręcznie wymyślonym rapem.
Ciekawa inicjatywa.
Ale zróbmy tak, słuchaj, że dla autora najlepszego rapsu dwuwersowego przeznaczymy jakieś nagrody.
Co?
Szkoda, że ich nie nominowaliśmy do Hot 16. Jak
<laughs>
zakładam koszulkę. Właśnie bez jedzenia. Piłki.
My tu dzisiaj Milo koszykarskie akcenty, muszę powiedzieć. Ty Chicago Bulls.
U mnie, wiesz co, często, często, często. No, ten Jordan to jednak został.
U mnie Kobe Bryant.
No i możemy sobie przyjść piątek.
Tribute, jak najbardziej.
A ja jestem, kurczę, wiernym pasierbem Athletic Development.
Manolo, może opowiedz, w co ty się ostatnio wkręcasz, bo ty masz ciekawe rozkminki odnośnie.
Ty masz zawsze dobry rytm.
Ja odkąd was opuściłem, chłopcy, to się wkręcam w to, żeby naprawiać dalej swoje dysfunkcje, czyli never ending story. Historia moja taka jest, że jak miałem lat 20 kilka, to gościu rozwalił mi kolano. Nie mam łąkotki tej bocznej tutaj.
Aha.
Rekonstrukcja ACL i tam były bardzo dużo odprysków, więc ja miałem ten staw zablokowany przez długi czas.
Długi czas.
Więc potem dochodzenie do tego było bardzo długie, ale potem oczywiście to olałem. Lekarze powiedzieli mi, że już nigdy nie będę biegał ani skakał i Truchcik rekreacyjny to jest maks, co z tego będzie?
Czyli klasyk lekarski.
I wtedy powstawał gruby Manolo na chwilę.
Oczywiście. Wtedy powstawał gruby Manolo, potem minęło tyle lat, że cały się poskładałem, jak z origami bym był. I trafiłem do tego pana.
No, cały czas japoński.
2 lata pracowaliśmy nad różnymi rzeczami, byłem bardzo wymagającym.
Był moim <laughs> ulubionym podopiecznym.
Ulubiony podopieczny. No a potem już poszedł sobie, wyleciał z gniazda i robi dalej sam.
I bardzo dobrze. Panowie, to dzisiaj idea jest taka, że to wy nam chyba serwujecie trening, tak? Ja mam nadzieję, że wy się przygotowaliście.
No dobra.
No to dobra, to zanim poznamy twoją teorię, Boże, teorię, historię, teorię ewolucji.
Ewolucji. Anunnaki czy jednak Darwin i ten Atlantydzi?
Pamiętaj, nie mów nic o reptilianach.
Tutaj motyw przewodni naszych wszystkich tych to jest, że o reptilianach nie mówimy nic.
Tak, reptilianie są zawsze gdzieś tam. To słowo na R, nie używaj go.
Reptilianie są super, super, oni są super.
Super.
Kochamy was. Nie krzywdźcie nas.
A gdyby ktoś był iluminatem i <laughs> chciał nas przyjąć do iluminatów, to
Właśnie, bo my mamy teraz, nie wiem czy wiecie, nowy cel. Ja bym chciał się wkręcić w szeregi iluminatów, dlatego jeśli ogląda nas iluminata, to trening.alex@gmail, zrobię wszystko. No, zaproponuję jakieś pierwsze ćwiczenie, które dzisiaj wykonamy.
Dobra. Łapiemy ketla. Możemy go sobie złapać tako, żeby było spoko.
pa będzie z introdukcją.
Jeszcze wtedy ćwiczymy jeszcze sobie dobrze stabilizację całej obręczy barkowej, jak i całej kończyny górnej, można powiedzieć.
Aha.
Ustawiamy się w splicie, rotujemy się lekko w piersiowym. Oczywiście tutaj miednica zostaje w ułożeniu neutralnym i ciśniemy tak, jakbyśmy chcieli iść do przodu, czyli w momencie, kiedy wychodzimy tu, to robimy presa nad głowę, rotujemy się w piersiowym, to możemy dołożyć swinga i zalądować dalej w tej pozycji i ciśniemy.
Uj.
Nie znajdziecie tego na komercyjnych siłowniach.
I potem oczywiście jest akcja do tyłu.
Muszę powiedzieć.
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'ma flick up. Bill, I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up. They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up. Look.
Ale na moim przykładzie już wiem, że jak się ustawię w tej mojej idealnej pozycji, no to wtedy jakby wychodzi moja kifoza, przegięta kifoza piersiowa, nie? I trochę wyglądam wtedy jak taki kurde strach na wróble, ale w momencie, kiedy ćwiczę te rzeczy, no to potem ta klatka mi się dużo bardziej otwiera i jakby z treningu na trening jest coraz, coraz, coraz bardziej otwarta, nie? Słuchajcie, przy śpiewaniu jest taka akcja, że automatycznie, zauważcie, nieważne, to są śpiewacy nawet topowi, tacy wiesz, Beyoncé, Michael Jackson, zawsze jest tak, że no oddychasz wtedy przez usta w większości, nie przez nos.
No.
Żeby był otwarty wokal, a jak podnosisz łopatki, się od razu otwiera głośnia, przez co oni oddychają typu la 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 la.
Tak jest oddychanie. Jak cały czas robisz retraktację łopatek, to się jakby zamyka,
A ty mówisz w kontekście, że co? Że te ramiona, jeżeli się ruszają, to dobrze.
że to dobrze.
No a z drugiej strony, jak też Alex mówił o oddychaniu, to mówił o stresowym oddychaniu, nie? Ale to jest co innego, kiedy oddychasz spokojnie, a kiedy jesteś w wysiłku mocnym fizycznym, nie?
To też jest coś innego, tak.
To wtedy ciało jest jakby... skupia się na innych elementach. Ja jak trenowałem te Israeli Krav Maga, kiedyś tam robiliśmy elementy boksu, no to też tu się zamykałem, a mimo wszystko musiałem szukać oddechu, nie? Musiałem być zamknięty do pozycji, przez to się też niestety zakuliłem, ale oddychałem gdzieś tam środkiem, chociaż tak naprawdę środkiem teraz się uczę oddychać dopiero, żeby tym No nie, no nie.
No ale nie oddychałeś tak o.
No chociaż z drugiej strony, jak zawodnik sobie gdzieś lata, no to gdzieś mu te ramiona będą latać.
No to by było...
No niestety fajterzy są spięci trochę, nie?
No najważniejsze, żeby po prostu jakby kończąc całą dyskusję, żeby ten staw barkowy się po prostu ruszał w każdą stronę, miał pełny zakres i pełną kontrolę nad tym zakresie.
Ale żeby nie był tak, żeby nie był zaspawany ani tu, ani też nadmiernie.
Nie był tak, ani tak, ani na jogina, ani na komputerowca.
Czyli jak zwykle pełna ruchomość w każdym segmencie naszego.
I pełna kontrola, tak jest.
Dobra, to w takim razie co?
Milo.
Milo.
Pogadane już, koniec odcinka.
Co, to ja będę kontynuował ruch. Ćwiczenie, którego się dowiedziałem ostatnio na kursie HBA 2.0.
O proszę.
Także zapraszamy, bo to jest też ciekawy kurs, który poznałem niedawno, po to, żeby się trochę otworzyć i odbudować.
O proszę.
Moje zaspawane ciało, chłopaki mnie tu próbują ustawić. No i poznałem jedno z ćwiczeń. Ja nie pamiętam, jak się te wasze ćwiczenia nazywają, także mi wybaczcie mi.
My też nie pamiętamy.
Pozycja w klęku.
Aha.
Wyrzucamy ketla. I teraz zależy od tego, czy jesteśmy już oswojeni z nim. Możemy sobie rzucić ketla na przedramię, możemy też stabilizację ćwiczyć. Ważne, żeby się zamknąć w korze, popracować trochę oddechem i wychodzić sobie mocno do góry, rzucając łopatkę.
O, pan Darek gdzie? To jest najbardziej sprawny człowiek na tym boksie crossfitowym. Tak czy inaczej, kiedy wykonujecie presa, to najczęściej co się mówi? Że trzeba łopatkę właśnie tak jak mówiliśmy, zaspawać na swoim miejscu i wykonać pres. No to jest gówno prawda, bo łopatka stanowi jakby podwozie do całej pracy stawu ramiennego, więc ona powinna wychodzić do mocnej elewacji w trakcie podnoszenia ręki. Idzie Weronika, najbardziej sprawny człowiek na tym boksie.
Najlepsza dwuboiska na tym.
Syczenie to jest moim zdaniem dodatkowe ćwiczenie. Bo jeżeli ja nie robię ćwiczenia, to nie jestem w stanie tak zaangażować brzucha. Jeżeli sobie, znaczy pewnie jestem w stanie, ale syczenie ułatwia mi to, że ten core mój się dopina i ja robię sobie w ćwiczeniu dodatkowe ćwiczenie całym corem poprzez syczenie.
Super.
Także polecam syczeć.
Skoro już się zmachałeś, to teraz możesz opowiedzieć historię swojego życia. Dlaczego już nie jesteś raperem?
Byłem nim czynnie. Ostatnio mam niestety mniej na to czasu. Przepraszam wszystkich, którzy czekają na kolejną płytę.
A będzie?
Pewnie, że tak.
No.
A historia moja sportowa życia jest taka, że ja byłem koszykarzem, siatkarzem.
Milo to jest człowiek orkiestry.
O!
Idzie Gosia, najbardziej sprawna dziewczyna na tym obiekcie.
Później zająłem się sportami walki i bardzo się w to wkręciłem. No i w międzyczasie poznałem siłownię. No niestety siłownia, jak zobaczyłem po czasie, mnie dosyć mocno zaspawała. Skoksiłem się fajnie, wszystko byłem napuchnięty, ale po czasie zauważyłem, że jestem bardzo sztywny. No i później przestałem chodzić na siłownię, zacząłem ćwiczyć sam. W pandemicznym czasie, jak połowa świata, dowiedziałem się, że street workout jest super świetny, ekstra. No i w pandemicznym czasie poznałem też pomysł na projekt HBO 2.0 chłopaków.
Kurde.
Kurde no.
Widzisz? A nie prosiliśmy o lokowanie produktu, a tutaj się samo.
Ani trochę.
Samo się lokuje.
Sam się ubrał tak i sam ładnie reklamuje, no.
Sam się lubi.
No i co mogę dużo powiedzieć? No ten projekt otworzył mi głowę i otwiera mi ciało. To jest chyba najpiękniejsze w tym, że mogę myśleć o tym, co robię i przede wszystkim myśleć o biomechanice mojego ciała, a chłopaki podsyłają mi ćwiczenia, które pomagają mi się otworzyć i fajnie zapracować. Jak wymyślicie dobre dwa wersy, z racji tego, że to muzyczny odcinek troszkę, sportowo-muzyczny, to daję tu moją starą płytę w prezencie na konkurs, chłopaki.
Woohoo! Dobra.
Duża presja.
Nie, to niech będzie czwórka chociaż, bo dwa wersy to jest za mało.
No właśnie, dwa wersy za mało, cztery wersy.
No to cztery wersy.
Cztery wersje, ja dokładam moją płytę też, czyli będą dwa albumy za...
To podbijamy do 6 i dokładamy koszulkę.
Także?
Kurde, zaraz ósemka cała wsiądzie.
Także?
No i co tu na ósemkę?
No i zabieram.
Aleks, nie nagrałeś ty kiedyś jakiejś płyty? Też byłeś muzykiem.
Kiedyś nagrałem, ale mam jedną sztukę tylko, więcej nie mogę dać.
Masz
<laughs>
Czwórka, niech będzie czwórka, czwórka jest spoko.
Czwórka.
Cztery wersy i będzie git.
Cztery wersje.
Dwie płyty i koszulka.
i koszulka. Raz się żyje, a co? Mamy get.
A co? Pewnie, kurde.
Yeah.
Patrzcie, żebym nie był gołosłowny.
A ten już się przyga.
On wiedział, co tu się dzieje.
Milo zawsze nosi ze sobą, tak jakby przypadkiem na przykład spotkał doktora Dre na ulicy, to mówi, a wiesz, to takie rzeczy robię.
O.
To jest płyta na konkurs.
No może byśmy... Oj!
Oj.
Oj, oj.
Oj.
Trening wzroku, bardzo ważna rzecz, koordynacja rękowa. Ja bym zaproponował, bo tutaj Manolo bardzo ładnie uruchomił generalnie kontrrotację, to może byśmy poszli tym tokiem i zrobili jakiś chop, to co robiliśmy ostatnio.
Pójdźmy. O, zróbmy chop. To jest fajne ćwiczenie, które też można wykonać
To jest chyba regresja, bo ja by się przydało zrobić właściwie przed tym.
przed.
Stawimy się w tak zwanej z angielskiego pozycji half kneeling. Mamy 3 punkty podporu, stopa, kolano, paluchy drugiej stopy. Wszystkie 3 punkty pracujemy aktywnie, czyli wyczuwamy stopę, wyczuwamy kolano, wbijamy paluchy w ziemię i staramy się wgryzać w tą ziemię tymi paluchami, bo to mi fajnie pobudzi całą taśmę powierzchowną tylną. Teraz w tej pozycji robimy tak zwaną dysocjację ruchową. Dużo ciężkich słów, no.
<gasps> Fuck!
Jakbyśmy się cięli, prawda, tym Nożem tego kebaba, tam Turka, cieli się na pół, prawda? Tutaj mamy jedną połówkę, ona jest nieruchomo. Druga połówka będzie się rotowała. Czyli robimy de facto zupełnie to samo, co robiliśmy przed chwilą, chodząc, tak?
Na początku.
Stabilnie.
W idealnym świecie to ćwiczenie jakby było pierwsze, a to pierwsze, które by było...
Tak, już to mówiliśmy. Nie uważałeś, nie było.
A, bo mnie nie było!
Pierwszy ruch, jaki wykonuję, jest ruchem po skosie tutaj. Tu jestem w neutralu, czyli cały mój kręgosłup jest w jednym ustawieniu. Teraz najważniejsza rzecz, nie przesuwam biodra. Na tą stronę, na tą stronę biodro stoi i wychodzę z ketlem w przeciwną stronę.
Ja tutaj pokażę. Cała rotacja wychodzi z tego punktu.
Tak.
Tak, czyli miednica nie szaleje, lędźwiówka nie szaleje, tutaj wszystko się rotuje, a tutaj jest wszystko podapinane.
O, ale idzie, ale idzie.
Jaki kamień! Ja pierdolę.
Poszedł.
Wow.
No i co, Alex? Teraz ćwiczenie mistrza gry.
To zrobimy sobie fajne wykroczki, które wykminiłem, bo ja jak siedzę na wsi, to ja mam straszny dystans od mojego pokoju do kuchni. Ja tam czasem biegnę po prostu, jak czegoś zapomnę.
Więc ostatnio krokami.
Tak.
Czyli żyjesz w penthouse'ie, można powiedzieć.
Można tak powiedzieć.
Ile tam? Z 300 metrów?
Nie no, zostawka będzie.
Dobra.
Ale jestem przyzwyczajony do mojej swojej 15-metrowej kawalerki. Jak wstaję z kanapy, robię raz, dwa i jestem w kuchni. Więc tam czasem idę tak o. I wykminiłem jedną rzecz, że jak robisz wykrok, to nie utrzymujesz się pionowo cały czas, tylko zaczynasz się rotować do tej nogi, jak robisz wykrok, rozciągając tutaj wszystkie mięśnie związane z pośladkiem, wszystkie powięzi. I wtedy ten pośladek jest w stanie się zaangażować w chuj lepiej.
To super bohaterzy są z bajek, po prostu oglądaliśmy kreskówki, nie?
Wkładają.
<laughs>
Właśnie, ej, faktycznie, oni startowali tak o.
Tak, i tu masz tarczę. Tu masz tarczę, tu masz
Dokładnie.
I to jest zajebiste, bo pośladek
miecz.
Czyli możemy to nazwać Superhero Lunge.
się napina. Superheroes Lunge. Mamy to.
Nie.
Idzie Krzysztof, najlepszy biegacz na tym obiekcie.
Jedyny. Jedyny, dlatego najlepszy.
Jedyny.
Ja disuję martwe ciągi. Robiłem długi czas i zawsze mi coś tam nie pasowało, ale dlatego, że mam mocno zrotowaną miednicę i tam pokrzywione faski.
No i chuj. Łapki w dół zaraz się posypią.
Nie.
No trudno, no, ale po prostu posiada można spompować na milion różnych
Kurczę.
Na milion innych sposobów.
innych sposobów. W prawdziwym życiu nic nie podnosisz tak jak sztangi z obciążeniem. Nie ma rzeczy, które tak podnosisz.
Ja się może i zgodzę, ale jeżeli nie nauczysz się tego ruchu wyprowadzać z neutrala, czy nie masz tej kontroli, co jest punktem zero, to potem nie zbudujesz Tej kontroli, a i też nie zbudujesz na przykład takiej kontroli.
No tak, ale ja... Okej, ale mi tylko chodzi o to, że jakby po co ćwiczyć coś, czego potem nigdy nie będę używał, nie? Załóżmy, niesiesz z ziomkiem telewizor, no to ja go chwycę tak. Nie będę go chwytał tak przy kolanach, bo no nie wiem.
W tym odcinku hejtujemy sztangi, chociaż następny będziemy nagrywać chyba z pod sztangą, to wtedy już chłopaki nie hejtujemy sztang.
Sztanga jest chujowa. Słuchaj, my jesteśmy konformistami, już dawno wiadomo.
Ja wiem, ja tylko mówię jakby, to jest tylko moje doświadczenia.
Przyjdziemy.
Każdy jest inaczej zbudowany, każdy ma...
Ale wiesz, jaka jest konkluzja? My to zawsze powtarzamy, stary, nie ma jednej drogi, która prowadzi do celu.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Rób coś, co ci sprawia przyjemność i w tym czujesz się dobrze.
I na przykład pamiętam nawet jak my jeszcze robiliśmy razem, to zrezygnowaliśmy w końcu ze sztangi, robiliśmy dużo na ketlach, dużo ciągów w splitach i tak dalej i lepiej mi to wchodziło, po prostu lepiej mi to wchodziło w tyłek.
Tak.
No ale tak samo przysiady. Nigdy w życiu nie będziesz robił przysiady tutaj z tym.
No nigdy tak nie będziesz robił.
Chyba że z dupeczką na imprezie, bo chcesz się popisać. Ale zawsze jak coś będziesz, nie wiem, kanapę chciał podnieść, to zawsze ją złapiesz tu, nie? I stąd ją.
Tak, albo tak, albo jakoś kurczę jak taczkę, tak, albo jakoś inaczej, nie?
Albo tak, no. Dlatego w dzisiejszym odcinku hejtujemy sztangi i przysiady. W następnym może się okazać trochę inaczej.
A dobra, nie, dobra, martwe ciągi są dobre ze sztangą, ale fajne jak jest tutaj, to tutaj masz sztangę.
A,
W ten sposób, że jest
Czyli
już się wycofuję.
jedna i druga.
zagient.
Jesteś trenerem snowboardu?
Jestem trenerem snowboardu SIC, jak najbardziej. Zapraszam wszystkich zajawkowych, szczególnie młodych ludzi, do sekcji AZS AWF Wrocław, we Wrocławiu.
A robisz jakieś treningi motoryczne tam?
Come on. Oczywiście, cały czas stacjonarnie, co wtorek na hali.
Super.
Zapraszam.
Jest Aleksander, najlepszy fizjoterapeuta w tym bloku.
Lepszy fizjoterapeuta na tym obiekcie.
Niesamowite. Dzisiaj spotykamy samych najlepszych ludzi.
Słuchajcie, ale już nie na tym obiekcie.
No to na innym obiekcie.
No dobra, no musiałeś tu popsuć ten.
Napatoczyłem się.
Ja mam fajne ćwiczenie z ostatnich warsztatów na drążku.
Jakie? Pokaż.
Podciąganie się. Z zatrzymaniem.
I teraz znowu idziesz do ostatniego, czy stop? Raz, dwa, trzy i te. Dawaj, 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 dawaj. Trzy powtórzenia wjechały. Można trzema się spompować, zniszczyć.
A to są takie, żeby się zatrzymać, żeby stopniowo, tak?
Tak, czyli pierwsze zatrzymanie jest nad broda nad drążkiem. Tak, i tutaj robisz od 3 do 5 sekund. Później kolejny masz kąt 90 stopni. Stop, wyżej. Tak jest. I tu raz, dwa, trzy. I teraz troszkę niżej. Stop. Raz, dwa, trzy. I teraz idziesz do pełnego wywalenia łopatek i znowu schodzisz tak samo do góry.
I stop. Raz, dwa, trzy, góra, raz, dwa, trzy i góra, raz, dwa, trzy. Spróbujcie zrobić chociaż jedno takie powtórzenie, to jest moc.
No.
No.
This is crazy shit.
To jest po to, żeby potem występować w filmach akcji.
No.
I jak ktoś spada w przepaść, to potem masz zajebiście dużo siły, żeby go podciągać.
<laughs>
Tak się zastanawiałem, jak oni to robią, bo oni tam często wiszą po 5 minut. A to o to chodzi.
To nie jest magia kina.
To ćwiczenie właśnie po to. Taki jesteś ostatnio?
Słuchajcie, już w Harrym Potterze o tym było. Pamiętacie? Tam też cały czas ktoś syczał.
Jeszcze tak.
No i owinął się jak prawdziwy wąż.
Ja też muszę jedno zrobić.
Musisz, zobaczmy.
I potem powinno być tak, że lądujesz od razu w tej pozycji superbohatera i
Dałoby.
Dokładnie! I wychodzisz.
już od razu potem idziesz, wiesz.
A jak oni to robią?
<laughs>
Zakończymy.
Kończymy odcinek i dopiero zaczynamy trening.
Tak, dokładnie. Bo tutaj to były takie rozgrzewkowe rzeczy,
Zabieramy się, nie panowie? Bo...
Macanki.
macanki. No i co?
Funkcjonalne macanki za nami.
Pamiętajcie, żeby pisać swoje czterozwrotkowe rapsy. Do wygrania jest płyta
Szczerze wersowe.
Wersowe, wersowe.
merwersowa, ja się na tym nie znam. Płyta Milo, płyta Manola i koszulka od AD Trening.
Jejo!
Cóż więcej można rzec?
Na razie.
Konnichiwa! <laughs>
<laughs>
'Cause I'm